Halo. Siema widzowie! Donaty, które mi przesyłaliście, będą ukazane na następnym odcinku, bo robię delikatny zapasik mocnych materiałów. Oczywiście zapraszam na Discorda dla widzów, cejownia s1zu. To tyle ze wstępu by było. Dzisiaj zaczniemy sobie projekt. Będzie to projekt Admiral. Nie jest to zwykły Admiral, bo jest to Admiral w wariancie DSD. Zakupiłem go od gracza Verti. Tutaj będziecie mieli na ekranie. Dzięki Ci bardzo. Jest to drugi Admiral DSD na serwerze. Jeszcze nie wiem, czy będzie w ogóle się dało zmieniać jego wariant na forum, dlatego nie jestem pewien, czy zostanie on drugi na serwerze. Pierwsze salonowo kosztował on 90 tysięcy, później dzień chyba później kosztował 160 i w sumie się nie zdziwię, jak jeszcze jego ceny podbiją. Chociaż już tak być nie powinno. Jakoś miesiąc temu nagrywałem film o nowej wyspie, która została dodana i mówiłem tam też o przeciekach tego Admirala. No i tak mi się spodobał, że aż postanowiłem, że zrobię sobie jego projekt. ID pojazdu 98545, przebieg nowiutki z salonu, nie wypierdziany jeszcze, 1.6, czyściutki. I co, dzisiaj zrobimy sobie upy w nim, ABS-ik jakiś pewnie, felgi. Więc tak, tunerzy, zacznijmy sobie, tunerzy. Cropson jest na SF Downtown i Smutny Adaś, o to niezły szefito w Mananie. I smutny Adaś na LV, to powiedziałem sobie na SF, nie będziemy do Adasia pisać, piszę do Cropsona, jadę. No i co tam? Chciałbym trochę, żeby tak jakby projekt był robiony wspólnie z widzami. Wy wybierzecie lampy oraz rejkę do pojazdu. 150 V-Maxu ma na razie ten Adaś. 40 cm Anaconda. Myślę, że tuning sobie podzielimy jakoś na odcinki, bo w sumie bym mógł sobie zrobić tego Admirala na jednym odcinku do full tuna, ale Nitra to raczej nie będę montował. No nie wiem, jakoś mnie to Nitro nie przekonuje i może kiedyś, jak będę miał te wolne 300k czy coś, sobie pomyślimy. A dzisiaj to wiecie, tam na luzie, wprowadzający odcinek do projektu. Ten wariant tego Admirala chyba tak bardziej na glebie leży. Nie jest już też taki wysoki. Muszę jeszcze w ogóle nad lampami, jakie tu będę montował, się zastanowić, nad takimi opcjonalnymi. A głosowanie przeprowadzę na moim Discordzie, więc będzie tam odpowiedni kanał do zagłosowania. To będzie w ankietach, a będzie inny kanał do propozycji, do propozycji odnośnie rejestracji, bo kompletnie na razie nie mam pomysłu, a na organizacji pewnie podrzucą mi jakieś pomysły, ale chciałbym znać też wasze zdanie, wasze pomysły bardziej. Gdzie to jest? Na Downtown, no to w ogóle jadę na Ocean Flats, to pozdro. Tutaj kolejeczka jest chyba, widzę. To jest kolejka. Siema koleżanko, może chcesz zapalić Malborasa? Może trochę Coca-Coli, pach, pach.
Piękne autko, dzięki. Za ile kupiłem? Za dwa razy. A w ogóle jakie felgi? Myślę, żeby zamontować importy, to się nazywa? Nie wiem. Muszę zobaczyć na tej apce for life'owej. Chłopco ma do wyboru felgi 1075 czy 8.3, a on daje 8.8 i siema, montuj. Chyba 85 są, co? Ta, to są 85. Nagrywam, ta jest nagrywane. Pozdro, pozdro. Dobra, siema. Witam. Ja mam takie nietypowe zamówienie. W Boże Narodzenie dla frakcji było takie coś, że za 1000 minut pod choinką na bazie KSF było można odebrać prezent. Ja wylosowałem UP2 i jestem ciekaw, czy mi się to nie zbugowało, czy tego nie straciłem jakoś. Krycha wszystkie użył, no dobra, to trudno. No mamy nowy panel ogólnie, potwierdź. I abysy i fele 1085. 133K git i czy są jeszcze jakieś dodatki wizualne do tego potwora? A, LPG. To LPG największa i stereo ogranicznik wykrywacz CB. To tyle sobie dziś zamontujemy. Teraz jest git, że w tym panelu nawet, nie wiem, jak nie masz kasy, to nie musisz wybiegać i iść do bankomatu po kasiorę, tylko można kartą po prostu płacić. Można sobie tam wybrać. O tutaj widzicie, jest gotowa i tu macie kartę. Dziękuję, pozdrawiam. Ty, ale skręca jak bolid jakiś. Bo ja nigdy admiralem nie jeździłem, nawet tym zwykłym wariantem. A, C, C, B off. Pozdro. Te CB to się kupuje chyba tylko, żeby mieć po prostu do full tuna. O, stację minęliśmy, miałem zatankować. Już dawno tak w sumie nie grałem sobie, żeby zrobić jakiś projekt czy coś, tylko głównie to służba. Pracy dorywczych to też, nie wiem, wbiłem drugi poziom śmieciarek. Jakoś super mnie nie ciągnie do tego, żeby wbić trzeci level. O, mamy full back, jeszcze sobie paliwa dotankuję. Naprawimy sobie go i co? I popatrzymy sobie lampy, myślę. No dobra, jednak podbija. Letko. Kurwa, prawie. Elo. No i na razie do 190 się ten potwór rozpędza. To myślę, że uciągnie 220, 230.
Coś takiego, 220 prędzej będzie jechał na silniku 2.2. No, zapomniałem, że usunęli tego dolnego mechanika. A możemy sobie od razu jakieś RGB strzelić. Z organizacji osoby mi podsyłały jakieś RGB, bo ich o to poprosiłem. Czekajcie, odpalę Discorda i sobie ich poszukam. Dobra, znalazłem pierwsze RGB. To może na razie być. Fajny w sumie jest. Taki szary, choćby wpada w ten niebieski taki. Taki srebrny. I co najlepsze w tym Admiralu jest to, że można środek foteli malować. Ale jak patrzę na te RGB, to ten środek taki defaultowy pasuje. Nie trzeba koloru zmieniać. Jest biały, no to niech zostanie na razie. Chyba że jakieś lepsze RGB znajdę. To sobie zapiszę. Nie no, bez przesady. Takim... No miodowy za bardzo. Choćbyś taki stary miód z ucha wyciągnął. Wrócimy do tamtego RGB i przy nim na razie zostaniemy. Kompo na Juniperze jest. Dobra, może nie rozwali się nic, żaden zderzak na hopce. Uwaga, testuję. Nie no, wszystko git jest. Amelinowe to jest. Dobra, tu jest kompo, siema. Dawno mnie tu nie było, w żadnym kompo. Cargo nie, Piggy też nie. Miętowy mam w Vincencie. Ja to tak głównie myślałem nad czekoladami, a kawami. To na pewno w głosowaniu będą czekolady i lampy kawowe. Szkarłatny to taki czerwony, winny mam buleta, a taki niebieski ciemny, chociaż nie wiem, to taki klasyk bardzo będzie. Czy zobaczymy, na ajsach nie, na herbacie mam longa. Mogę opcjonalnie jeszcze złociste dać do głosowania. Na lagunowych zrobię sobie śledzik, to nie będziemy robić takich samych. Trochę się wyróżniajmy. Więc teraz możesz wbić na Discorda dla widzów Cejownia s1zu i zagłosować sobie, jakie lampy byś widział w tym Admiralu. Ultramaryna, nie wiem, kiedyś mi się podobało Ultramaryna. W sumie nie patrząc też, jakie lampy bym tutaj zamontował, z tych, które wymieniłem, to te RGB by chyba pasowało. Dobra, co tutaj jeszcze jest? Jeszcze Rejka, nie? Na Discordzie zrobię kanał z propozycjami rejestracji i tam będziecie mogli napisać, dać swój pomysł na rejestrację. Pamiętając oczywiście, że tablica musi zawierać 8 znaków, wulgarne, obraźliwe oraz frakcyjne tablice skutkują banem lub konfiskatą pojazdu. Zrobię se screena też, żeby wrzucić zasady. No i co ja jeszcze mogę na ten temat powiedzieć? Ładny. A dobrze.
Teraz w ogóle w urzędzie za PP można kupić sobie przejazdy przez bramki. W ogóle podjeżdżasz i ci się sama bramka otwiera i nie musisz wstawać. Co wy odwalacie? Zbieram złom, nie widzisz, kurde. Felek. Co to, Disney? Disney, o siema, Kizo, nie mam zamiaru się smucić. O, dzięki Karot za donata. Dziena. I nawet, nie wiem, nie trzeba lamp i przyciemniania szyb, żeby auto jakoś ładnie wyglądało. To przecież zajebiście to wygląda, no. W tym RGB te szyby nawet nie są potrzebne. Na giełdę sobie zajdziemy, a co? Ciekawe, jakby wyglądał Admiral DSD w kombi. Co jest tak pusto na giełdzie? W sumie możemy jeszcze do tych komponentów się przejechać, zobaczyć jak będzie wyglądać ten Admiral na tych lampach. To by było wszystko na dziś. Dziękuję bardzo za oglądanie. I co? Nara.